Cześć, jestem Tom Rolauer, a wy oglądacie Visit Nowa Huta. Na co dzień moim hobby jest fotografowanie Nowej Huty oraz promowanie jej w social mediach. Ale w tych programach zabieram Was w różne miejsca. Raczej nieoczywiste, chociaż pewnie niektóre z nich są oczywiste, bo każdy z nas przecież zna na przykład Zalew Nowohucki. Ale najczęściej zabieram Was do miejsc, w których, do których sami byście nie trafili, a które są na tyle ciekawe i fajne, że warto je zobaczyć. Więc nawet jeśli nie przyjdziecie zobaczyć ich osobiście na własne oczy, to zobaczycie je w moich filmach. A teraz zapraszam Was w takie zupełnie nieoczywiste miejsce. Znajdujemy się w krainie Smoka Wawelskiego, ale nie tej koło Wawelu. Znajdujemy się przy ulicy Makuszyńskiego w Nowej Hucie. Pewnie teraz zastanawiacie się, skąd Smok Wawelski w Nowej Hucie. Uwierzcie mi, że za pierwszym razem, kiedy go tutaj ujrzałem, zadawałem sobie dokładnie to pytanie. Ale zgłębiłem jego historię, którą za chwilę Wam opowiem. A historia ta zaczyna się w dwa tysiące czwartym roku. Otóż wtedy pewna firma brukarska wpadła na pomysł, że właśnie tutaj przy ulicy Makuszyńskiego wybuduje piękny ogród, w którym będzie prezentowała swoje wyroby. I był to pomysł iście zacny, dlatego że nawet dziś, mimo że ten teren jest zaopuszczony, zarośnięty i trochę zdewastowany, teren ten prezentuje się bardzo dobrze, co zresztą sami zaraz zobaczycie. Miejsce, które właśnie widzicie, było stylizowane na japoński ogród, w którego środku mieścił się niewielki staw wypełniony wielkimi głazami, przez który przebiegał drewniany mostek, po którym resztkach, po którego resztkach właśnie się przemieszczam. Niestety ogród ten wygląda tak, jak sami widzicie. Tym niemniej nawet dzisiaj robi wrażenie. Zresztą może powiem Wam, jak wpadłem na to miejsce. Otóż był to zupełny przypadek, bo szukałem nowych miejscówek do ciekawych zdjęć plenerowych z modelkami.
I przejeżdżając tędy, po prostu się zatrzymałem, wszedłem do środka i oniemiałem. Bo moim oczom ukazał się zaczarowany ogród, niczym z filmu Agnieszki Holland. Zanim jednak zrobię tutaj zdjęcie, chciałbym Wam kilka słów powiedzieć o sprzęcie, którym je robię. A więc jest to obiektyw Sigma dwadzieścia cztery siedemdziesiąt E X, czyli budżetowa wersja tego obiektywu dwadzieścia cztery siedemdziesiąt o świetle dwa koma osiem oraz Canon E O S sześć D M K dwa. Jedno z ostatnich dzieł pełnoklatkowych, jeśli chodzi o lustrzanki firmy Canon, ponieważ Canon przerzucił się na bezlusterkowce. Oferuje on naprawdę bardzo dużo każdemu fotografowi. Nieważne, czy zajmujecie się fotografią od tygodnia, czy robicie to od dziesięciu lat. Kiedy tu już będziecie, starajcie się nie zaglądać w każdą dziurę, bo niektóre znaleziska mogą nie pachnieć najlepiej. Już chyba wiecie, dlaczego wspominałem o tajemniczym <laughs> ogrodzie. No to miejsce byłoby znakomitym planem filmowym, zarówno dla takiego filmu, jak i dla jakiegoś thrillera. Może Predator trzy? Kto wie. Budowla, którą widzicie, nie jest wcale inkaską piramidą. W zamyśle architektów miał to być zamek. Niestety nigdy nie został ukończony. A szkoda, bo widać, że zamysł był iście zacny. Oczami wyobraźni wyobrażam sobie te epickie bitwy, które mogłyby się tutaj rozgrywać. Obrony murów przed orkami i goblinami, niczym we Władcy Pierścieni. Widać, że bitwy rozgrywane były podczas ekstremalnych temperatur, bo niektórzy obrońcy zgubili nawet swoje odzienie. Widać też, że zużyli wiele <laughs> napojów i to nie tylko chłodzących, ale i wyskokowych. Niestety obiekt wygląda dziś tak, jak wygląda. Jak się już pewnie domyśliliście, jestem fanem Tolkiena. Hobbita i Władcy Pierścieni czytałem niezliczoną ilość razy. Oglądałem wszystkie filmy w wersji reżyserskiej, w wersji zwykłej, w wersji poprawionej, w wersji okrojonej. Więc sami wiecie, jak <laughs> może się tutaj czuć.
I jest i on, bohater naszej historii, nowohucki smok. Trwa tutaj nieprzerwanie od dwa tysiące czwartego roku. Niestraszne mu warunki atmosferyczne, zima, mroźna czy wiosna. Prezentuje się nadzwyczaj okazale. Być może ma małą nadwagę, stracił stopę i dwa palce w jednej z bitew, ale to nasz własny nowohucki smok i wszyscy bardzo go cenimy. Z pewnością fajnie byłoby go zobaczyć znowu w świetnej formie odrestaurowanego, ale być może nie będzie to wcale takie proste, o czym za chwilę. Natomiast tutaj prezentuje się pewnie jego smocza nora, smocza jama. W dwa tysiące dziewiętnastym roku o naszym smoku i o całym tym terenie znowu zrobiło się głośno. Wszystko to za sprawą lokalnej telewizji, która zrobiła o nim reportaż. Skontaktowała się także z nowym najemcą tego terenu, który stwierdził, że rzeczywiście teren ten niszczeje i wypadałoby coś zrobić w tej sprawie. Nowy właściciel tego terenu miał znaleźć inwestora, który pomógłby w rewitalizacji tego terenu. Niestety w dwa tysiące dwudziestym roku wybuchła pandemia koronawirusa, z którą zmagamy się do dziś i wszystkie plany spaliły na panewce. Jakie będą dalsze losy naszego nowohuckiego smoka? Tego nie wiemy. Być może teren ten zostanie zrewitalizowany, a być może smok po prostu zostanie przeniesiony do jednego z nowohuckich parków. Z pewnością będziemy jednak trzymać rękę na pulsie. A Wy oglądaliście właśnie Visit Nowa Huta i jeśli podobało Wam się, zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę i oczekujcie następnych odcinków.